Ogólnie to się popsikałam tutaj temperaturą, także jestem ciekawa reakcji Patki, co powie na to, czy pozna i tak dalej. Już jak dzwoniłam, to powiedziała, popsikała się kurde temperaturą i teraz będzie się chwalić.
No co, przecież ładnie pachnę.
No to Patka, mocne pytanie. Czym pachnie? Wąchnij się.
Mocno to pachnie.
A czym pachnie ci?
No, ostatnio kupowałeś te kosmetyki.
No tak, ale czym ci pachnie? Jaki to ma zapach według ciebie?
Czekaj. To słodki zapach to jest taki jakby. Nie umiem określić, taki słodkawy zapach.
Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia
Idealnych idoli.
I tak się narodziłam ja, temperatura.
Ja jak się psikałam w Biedronce z tą, no to wyobraź sobie, że
Guma balonowa.
Nie, dla mnie to pachniało takim chłopakiem. Wąchnij się tutaj bardziej, tu. Wy też tak pachnie? Chłopakiem?
Nie.
Mi tak pachniało. I wyobraź sobie, że ten, że jak się tym popsikałam właśnie, to zapach się utrzymywał długo.
No to spoko.